Są wśród decyzji nowego rządu takie budzące szczególne kontrowersje. Należą do nich zapowiadane zmiany w krajowej oświacie. To, co na szczeblu centralnym wydaje się łatwe do zrobienia, wykonawcom z samorządowych dołów przysparza siwych włosów. Ostatnio z powodu sześciolatków. We wrześniu większość z nich zamiast zasilić szeregi pierwszaków prawdopodobnie zostanie w przedszkolach.
Nie oceniam tego, czy to jest dobrze, czy źle, czy w 22 krajach Unii Europejskiej idą wcześniej. Nie chcę absolutnie nad tym dyskutować. Ale to się wiąże z konkretnym wymiarem finansowym, z konkretnym problemem i chciałbym, żebyśmy też się, szczególnie tutaj Komisja Oświaty, się nad tym zastanowiła. Co my mamy zrobić?
Apelował podczas grudniowej sesji Rady Miasta prezydent Legionowa. Czasu zostało bowiem mało, a konsekwencje reformy oświatowej uderzą po kieszeni nie tylko samorządy, chociaż akurat one stracą siłą rzeczy najwięcej.
Sześciolatki, które wchodzą do szkoły, dostają subwencję oświatową. Sześciolatki, które niezależnie czy zostaną w zerówce, czy zostaną w przedszkolu, nie dostają subwencji oświatowej. A to jest ponad 3 miliony złotych rocznie, które dzisiaj na utrzymanie oświaty mamy.
Mniej uczniów w klasach pierwszych to także mniej pracy dla ich nauczycieli.
23 klasy trzecie będą w czerwcu kończyć rok szkolny, a jeżeli ta reforma ostatecznie wejdzie w życie, a wszystko na to wskazuje, że tak będzie, to przyjmiemy tylko 8 klas pierwszych. To oznaczać będzie, że pozostałych kilkunastu nauczycieli straci pracę.
Chyba że poza nauczaniem początkowym umieją coś jeszcze i uda się znaleźć im dodatkowe zajęcie. Gorzej będzie z alternatywą dla rodziców maluchów, które w tym roku miały rozpocząć edukację przedszkolną.
Jeżeli dzisiejsze pięciolatki jako sześciolatki pozostaną w naszych publicznych przedszkolach, to nie będziemy mieli miejsca w ogóle dla nowych dzieci, które mogą być nowo przyjęte od września. Mam na myśli trzylatków, czyli obecnych dwulatków.
Dla wielu rodzin taka perspektywa oznacza albo rezygnację z pracy jednego z rodziców, albo zatrudnienie opiekunki. W obu przypadkach odbędzie się to ze szkodą dla domowego budżetu. Póki co ratusz rozważa różne opcje uniknięcia przedszkolnej katastrofy.
Wspólnie tutaj z Radą Miasta chcemy się pochylić nad tym problemem i zastanowić się, czy nie zaproponować rodzicom dzieci sześcioletnich, aby poszli do zerówek szkolnych. To będą dalej przedszkolakami, ale tylko ta usługa opieki nad dziećmi będzie świadczona w szkołach, tak jak było to w latach poprzednich. Natomiast w ten sposób zrobimy miejsce dla dzieci młodszych, a więc dla 3- i 4-latków. W przypadku czterolatków, jeżeli rodzice wyrażą taką chęć, obowiązkiem gminy jest ich przyjęcie.
Jak zatem widać, to w dużej mierze od samych rodziców zależy sprawne funkcjonowanie miejskiej edukacji przedszkolnej, przynajmniej do czasu, gdy samorządowcy uporają się ze wszystkimi skutkami reformy oświatowej.